Moi drodzy, szybkie cięcie, bo mi się skończyła pamięć na iPhone'ie, bo nagrywam w cztery K. Tutaj mamy kierownicę, w środku przyciski. Jeśli ktoś sobie chce zmienić i się podoba inny styl, może sobie wybrać. Dodatkowo jest, są śrubki i imbus montażowy. Dwie śrubki mamy krótsze ze względu na montaż przy łopatkach. Te dłuższe by dotykały łopatek, nie można byłoby ich wcisnąć, z tego co widziałem na internecie. Teraz serce tego pudełka. Kierownica spakowana w taki oto styropian, czy tam piankę. No fajny, fajny worek włożone. No i co mamy? Naszą kierownicę. Bardzo fajne dotyku zresztą, Alcantara. Spoko, zobaczymy, jak to się będzie sprawować po dłuższym użytkowaniu. Yy, czy ta Alcantara się będzie wyrabiać, czy nie będzie wyrabiać. Kierownica w stylu yy, Xboxowym, Y B X A. Przyciski całkiem fajnie yy, reagują. No i co? O, jeszcze jest tutaj wyświetlacz. To jest bardzo fajny bajer. Miałem wybierać kierownicę McLarena, ale jednak postawiłem na to W R C. Jakoś mi się ona bardziej podoba. Więc co, moi drodzy, mam nadzieję, że się podobało. I co? Widzimy się w następnym filmie z montażu Quick Release'a. Pozdrawiam wszystkich, cześć, trzymajcie się!